Dzień dobry, dzień dobry. Ptaki też się tutaj z nami, z wami witają. Witajcie w przestrzeni. <laughs> Chyba mi się tutaj wszystko, <laughs> ale mam nadzieję, że dam radę. Witajcie w przestrzeni takiej mojej światła, które tutaj za mną, słoneczko piękne, miłości i ciszy, którą mam tutaj dookoła, którą Wam za chwileczkę pokażę. <clears throat> Nadaję dziś z takiego miejsca, które towarzyszy mi w tej wyjątkowej chwili nowiu księżyca w znaku byka, z takiej dzikiej natury, gdzie właśnie kończy się pomału taki kolejny etap mojej prawie już trzyletniej podróży. Dziejeczku, gdzie jesteś, kochanie? Podróży mojej i Nadziejki też. Chodź tutaj. Chodź, tak. Twojej tak samo, tak, kochanie moje. Zaraz pójdziemy dalej na spacerek naszej podróży. No i w tym moim magicznym, magicznym domu na kółkach, który widzicie za mną. Tu troszeczkę felgi pozakrywałam i lusterka, bo kardynałek cały czas się od samego rana dobija i walczy sam ze sobą w lustrze, co też dużo mówi, <laughs> żeby właśnie przestać już walczyć ze sobą, a zacząć żyć pięknie. I jest to podróż nie tylko przez krajobrazy, które za chwilkę Wam pokażę, bo jestem tutaj na takim kempingu, gdzie nie ma żadnych podłączeń. Jak zobaczycie, za chwilkę jest bardzo mało ludzi w tej chwili, bo jest bardzo gorąco tutaj i w ogóle generalnie jest tutaj niewiele ludzi o tej porze. A są to wielkie obszary, o których już wcześniej wspominałam w filmie, <laughs> którego jeszcze nie wypuściłam.
Że nie widziałam tutaj, bo to jest teren myśliwski, to nie widziałam tutaj saren. Uciekają, chowają się. Od 2 lat, jak tutaj przyjeżdżam, to nie widziałam. I jak tylko tu wjechałam teraz ten ostatni raz, na ten ostatni weekend, który tutaj spędzam, tylko przyjechałam, wyszłam na spacerek i zza krzaków zobaczyłam piękną sarnę młodziutką, która mi się przyglądała i która powiedziała, no jestem, jestem. To było fantastyczne, powiem szczerze, bo mi się przypomniało właśnie to, o czym mówiłam, że nie widziałam żadnej sarny tutaj. Widziałam i widzę aligatory, żółwie, mnóstwo ptaków, węże, ale sarny tutaj nie widziałam od 2 lat, jak tu jestem, jak tu przyjeżdżam, a niespodzianka była przecudowna, jak tylko tu zawitałam w piątek, ten mój ostatni weekend tutaj przed moją dalszą drogą w kolejnym kierunku moim, który sobie zaplanowałam. No ale do rzeczy, tutaj właśnie w tę podróż, tak jak wspomniałam, to podróż nie tylko przez te krajobrazy, ale przede wszystkim przez warstwy mojej duszy, wiele warstw, bo każdy taki wschód słońca, każda taka noc pod gwiazdami, tak jak wczorajsza, przy ognisku, który tutaj za mną. <laughs> I każda taka droga, też celowo pokazuję tutaj ze sobą tą drogę właśnie. Taka droga nauczyła mnie czegoś takiego nowego o sobie i o świecie. A ten nów to czas takiego uzdrawiania, powrotu do ciała, do ziemi, do naszych intencji. To także zakończenie takiego intensywnego cyklu zaćmień, które miały miejsce, i intensywnych doświadczeń pracy, aczkolwiek one będą i ta praca też będzie i te zaćmienia też będą, ale wierzę, że troszeczkę tutaj będziemy mogli odetchnąć. <laughs> I czuję, że to taki początek czegoś nowego.
Głębszego i takiego pełniejszego w moim odczuciu. Tak się obudziłam z takim odczuciem w dzień Wielkiej Nocy. Obudziłam się z takim odczuciem, że coś jest inaczej. Jeszcze nie wiem co, ale wiem, że coś jest inaczej. Myślę, że to czas takiego zasiewania kolejnych intencji, kolejnych naszych planów, celów, marzeń, jakkolwiek sobie to nazwiemy. Sezon byka przynosi nam uzdrowienie zarówno w tej sferze takiej materialnej, jak i duchowej. Myślę, że przede wszystkim tej duchowej właśnie. A co za tym idzie, te materialne też się wtedy uzdrawiają. Przynosi stabilność i możliwość manifestacji obfitości, tej takiej prawdziwej, płynącej z harmonii z naturą i z naszym wewnętrznym światem. Więc nie dajmy się wciągnąć w takie różne napięcia Marsa i Plutona. A co za tym też idzie, nie dajmy się wciągnąć w różne takie napięcia wynikające z różnych strachów, programów, przekonań, starych jakichś właśnie ludzi, którzy są dookoła nas. Wybierzmy proszę tą miłość, ten spokój i tą taką świadomość, bo to czas, by zatroszczyć się przede wszystkim o siebie, z taką czułością, z uważnością. To czas, by świadomie zarządzać energią obfitości i podziękowania za wszystko, dosłownie za wszystko, co mamy. Za najmniejszy właśnie, dzień dobry, <laughs> krzykacze. Dzień dobry, krzykacze. Za wszystko, co mamy w naszym życiu i dookoła siebie. I zauważajmy to. To czas, by świadomie zarządzać energią obfitości, ale też czas, By nie ulegać tym napięciom, które niosą różne astrologiczne układy, różne planety właśnie, które teraz Pluton i Mars no mogą troszeczkę nam zaburzać ten spokój i tą harmonię w nas i dookoła nas. Ale nie musimy ulegać właśnie takim wpływom. Możemy bardzo świadomie wybrać jednak tą harmonię i możemy być takim światłem zarówno dla siebie, jak i dla innych. Więc proszę, zasiejmy teraz te nasiona szczęścia, sukcesu i obfitości w miłości, a z pewnością wszystko to wróci do nas w jeszcze takiej większej obfitości, bo takie jest prawo natury. I jeżeli czujesz, że moja podróż, moje słowa i energia wspierają, tak współgrają z tobą w jakimś stopniu wspierają. Kurczę, cały czas mi się chybocze ta kamera, to muszę ją trzymać, <laughs> bo ten stół stoi krzywo, a nie, jest bardzo ciężki i nie mogę go przestawić tak, żeby sama, tak żeby stał sobie równiutko. Ale to nic. Fajnie, że w ogóle jest. Więc jeżeli czujesz, że tam moja podróż, moje słowa i energia współgrają z tobą, to zapraszam cię do mojego kawałka świata na mojej stronie internetowej www.kosmostarlightera.com. Podlinkuję to oczywiście w opisie pod filmem, gdzie znajdziesz więcej o mnie i o tym, o mojej pracy, gdzie z serca dzielę się, z głębi mojego serca, dzielę się tam swoją pracą i wspierającą takie wewnętrzne przebudzenie i taką wewnętrzną transformację duszy ludzi, którzy chcą ze mną pracować i którzy chcą ze sobą przede wszystkim pracować, ale chodzi o taką pracę, wiecie jaką, takie wewnętrzne bycie ze sobą.
I niech ten nów, jak i kolejne etapy życia będą dla Was takim wielkim błogosławieństwem i niech przyniesie ten piękny czas, w który wchodzimy, niech przyniesie taką cudowną ciszę i miłość i taki bardzo głęboki kontakt ze sobą. Tutaj w środku, wewnętrzny. Mam mikrofon, nie chcę tu uderzać, <laughs> żeby nie było jakichś dziwnych odgłosów słychać. Taki wewnętrzny kontakt ze sobą. I to płynie tak z serca do serca. Z takim światłem w miłości. Teraz zabiorę Was na krótki spacer po tym pięknym miejscu, z którego już dzisiaj wyjeżdżam. Wczoraj paliłam ognisko i parę rzeczy, które już mi właśnie nie były do niczego potrzebne. Tutaj, jak widzicie, na felgach ręczniki. <laughs> Chodź, nadziejeczku. A tutaj też na felgach ręczniki, bo tutaj jest kardynałek czerwony, który może go zobaczymy. I tu zasłoniłam lustereczko, bo ten kardynałek po prostu tutaj, jak tylko tu przyjeżdżam, to on już jest. Wita się ze mną i cały czas się sobie przygląda w lustrze i widzi jakiegoś przeciwnika. I to też tak fajnie mi pokazało. O, patrzę, że ktoś tutaj jest takim pięknym jeepkiem. Także zobaczcie, to jak to wygląda. Nikogo tu nie ma dookoła mnie. <laughs> Jestem sama. Tylko tutaj widzę, jeepkiem ktoś jest. Ładnym. I chcę Wam pokazać kawałek tego miejsca, które mnie budzi codziennie rano. Które mnie budzi codziennie rano.
I którym się zachwycam zawsze. Ups, coś tutaj nie łapie. Oj, coś tutaj mi nie łapie ostrości. Co się dzieje? No, jest. Tu jest takie sztucznie stworzone, no, o tym też już chyba wspominałam, przez człowieka takie jeziorka, w których ludzie sobie łapią ryby, pływają na kajaczkach, ale aligatorki też tu pływają. Może podczas tej krótkiej naszej takiej wycieczki oprowadzającej, bo tak chciałam bardzo Was tutaj, o, widzę tam daleko jeszcze ktoś jest też. Tak chciałam właśnie Was oprowadzić na koniec tutaj, z tego względu, że wyjeżdżam już. To chciałam Was poprowadzać tutaj po tej okolicy, żebyście też zobaczyli ten kawałek mojego świata. A że jeszcze nie nauczyłam się w dalszym ciągu sobie jakoś tam te filmy skracać i składać. No to jest jak jest, jest na bieżąco. Prawda, Nadziejeczku? Mamy tak po prostu jak jesteśmy, jak chodzimy. Także dużo tutaj jest ptaków przeróżnych. To jest droga do takiego następnego miejsca, tam przez las, które jest otwarte tylko w sezonie myśliwskim i od którego kiedyś zaczęłam właśnie, od tamtego miejsca poznałam to miejsce. To, gdzie jestem, jest dużo ciekawsze, aczkolwiek tamto ma więcej cienia, bo więcej drzew tam jest, tak bardziej w lesie. Sezon myśliwski tutaj się zaczyna w listopadzie i kończy w styczniu. Kiedyś było to miejsce otwarte, to jest to jakieś ponad 300, chyba około 400, 380 coś tam <laughs> akrów ziemi, z której ludzie mogli korzystać tutaj przez cały rok, codziennie, ale z uwagi na to, że nie szanowali tego miejsca i tej dzikiej przyrody, to zostały wprowadzone tutaj restrykcje takie, że w sezonie tym myśliwskim, kiedy przyjeżdżają na polowania Jest to otwarte codziennie od listopada do stycznia, a później już w połowie stycznia jest to zamykane. No dobrze, dobrze, tak. Dobrze, chodź. Jest to zamykane w sensie takim, że no nie, nikt tutaj niczego nie zamyka, ale nie wolno. Jak ranger jeździ, no to mógłby, nie wiem jak to wygląda, bo generalnie oni tutaj nie jeżdżą, nie sprawdzają nic, czasami widzę tylko, że sobie przejedzie i to tak fajnie, bo czuję się też bezpiecznie, wiem, że jest to jakoś tam w jakiś sposób kontrolowane też, ale o, proszę bardzo, tutaj z tej strony widać mój domek. <laughs> Jak stoję tak, to mam takie widoki na wodę. Dlatego sobie tak stoję zawsze. I jak widzicie, idziemy i na razie ani samochodu, ani rowerzysty. I skończę tą myśl, że było to otwarte, dostępne przez cały rok, ale przez to, że ludzie nie doceniali tego, co tutaj jest i nie doceniali tego, co mają, zostawiali mnóstwo śmieci, bo pytałam właśnie rangera o to. Zostawiali mnóstwo śmieci, z którymi oni musieli sobie radzić później i sprzątali po sobie, to ograniczyli ten dostęp tego miejsca. Chodź, Nadziejeczku. Ograniczyli dostęp tego miejsca i po sezonie można tutaj być tylko na weekendy. Przyjeżdżać sobie od piątku do niedzieli. Więc no tak sobie robimy bardzo często. Niestety, że właśnie to, o czym często wspominam, nie doceniamy tego, co mamy pod nosem. Szukamy gdzieś, nie wiadomo gdzie, na zewnątrz, zamiast poszukać wewnątrz, wewnątrz siebie. O, proszę bardzo. Mamy rowerzystów. No, hello. Mamy rowerzystów. Także tak sobie tutaj ludzie spędzają czas spokojnie.
Jest wcześnie, 8 godzina, to jeszcze nie jest tak ciepło, dlatego sobie jeżdżą. Później już po 12, jak jest ponad 33 stopnie Celsjusza, to już nikt nie jeździ. <laughs> A teraz patrzę, że coraz więcej już tych rowerzystów dzisiaj. To zaraz będę kończyła. Ale auta rzadko tutaj jeżdżą, więc tak to wygląda. Słuchajcie, przepięknie. Jak na razie żadnej sareneczki nie widzę. Ona była chyba specjalnie dla mnie, <laughs> żeby im pokazać, że są. Ale są ostrożne, bo one nie wiedzą, a może i wiedzą, kiedy jest ten sezon polowania na nie. Fajnie by było, jakby w końcu to się też jakoś tam ukróciło. Nie jestem zwolenniczką zabijania zwierząt, więc no tak to tutaj wygląda. Idę tu nad wodę, żeby zobaczyć, czy aligatorki może gdzieś sobie tutaj pływają. Zazwyczaj tu nadziejeczkę puszczałam do wody, ale po ostatnich moich doświadczeniach z ostatniego miejsca, kiedy zobaczyłam, że aligatory niekoniecznie tak jak ja sobie myślałam, są widoczne nad wodą, tylko te oczka ich i ten kawałeczek pyszczka. O, waszeczka piękna, dzień dobry. Piękne kwiaty, takie śliczne. Ważka tutaj się chciała z wami też przywitać, nie wiem, czy ją widzicie. Dzień dobry, Waszeczko. Dzień dobry. Och, jak pięknie tańcujesz. Jak ślicznie tańcujesz. Takie małe, wielkie rzeczy. Widzicie ją? <laughs> Ale przyszła tutaj. <laughs> Dzień dobry, och jejku. I tak będziesz tańczyć tutaj? Tak? Tak będziesz tańcować? Właśnie tak mamy tańcować w tym życiu naszym, prawda? Tak mamy się bawić i cieszyć tym życiem. I to nam pokazujesz, tak? To nam pokazujesz, kochana. No, gdzie ty jesteś tutaj? A tu jesteś. Że tak mamy się bawić tym życiem naszym pięknym i z niego cieszyć.
Och jejku, jaka piękna. Tak sobie tutaj oglądam tą wodę. Bardzo często sobie tutaj siedzę w takiej medytacji, ale wiecie co, no nie w kwiecie lotosu, po prostu sobie siedzę i myślę, że ta medytacja właśnie na tym polega, na takim zwyczajnym siedzeniu, byciu ze sobą, byciu w tej ciszy. W tej ciszy pięknej, która jest z odgłosami tych ptaków, ale to dalej jest przepiękna cisza. Więc te medytacje nie polegają na tym, żeby po prostu siedzieć w jakiejś tam pozycji, w jakiejś pozie, tylko po prostu bądźmy tak, jak lubimy. Medytacją może być gotowanie, taniec, sprzątanie, wszystkie czynności, które wykonujemy z miłością i dla miłości. <laughs> No nie widzę żadnego aligatorka. I tak jak mówię, puszczałam tutaj nadziejeczkę, żeby sobie popływała, ale kiedy zobaczyłam, że te aligatorki jednak niekoniecznie, i to jeszcze moja koleżanka tutaj, z którą się spotkałam w Sarasocie, Madzia, którą pozdrawiam serdecznie, mi powiedziała, że no niekoniecznie one je widać zawsze i to się przekonałam o tym na ostatnim miejscu, więc wiem, że nie widać ich i że często pływają pod wodą, więc no nie chcę już teraz ryzykować, tak jak wcześniej, mając tą świadomość, bo też nie wiadomo, co tutaj ciemność wymyśli i co wrzuci, żeby utrudniać i komplikować, więc szczególnie właśnie w tym czasie teraz, który mamy, także wolę być ostrożniejsza, uważniejsza i nie prowokować losu. Tak, Nadziejeczku, jutro będziemy nad oceanem, także pojedziemy sobie nad ocean i tam sobie popływasz. Tak, tam sobie popływasz w oceanie. A tutaj tylko sobie tak popatrzymy na te piękności. Więc tym akcentem, wysyłając Wam piękne kwiaty, które mnie zachwycają codziennie, których nie zrywam do flakonu już od wielu lat. Może nie od wielu, ale już od jakiegoś czasu, <laughs> bo chcę, żeby cieszyły moje oczy i innych też codziennie.
Więc z tego pięknego miejsca, z serca do serca, z mojego serca do waszego, wysyłam światło w miłości, wysyłam same cudowności i pięknych transformacji Wam życzę. I zapraszam do cudownej podróży do siebie i ze sobą.